Seria filmów Jurassic Park od dziesięcioleci zachwyca widzów, ożywiając dinozaury dzięki przełomowym efektom wizualnym i niezapomnianym kreacjom aktorskim. Niestety wielu utalentowanych aktorów, którzy przyczynili się do powstania tych klasycznych filmów, już nie żyje. Tej okazji oddajemy hołd 37 zmarłym aktorom Jurassic Park, wspominając ich rolę kariery i trwały wpływ na kino. Przyjrzyjmy się spuściźnie, jaką pozostawili po sobie w tej niezwykłej serii. Richard Attenborough urodził się 29 sierpnia 1923 roku w Cambridge w Anglii w rodzinie intelektualistów z tradycjami artystycznymi i edukacyjnymi. Od najmłodszych lat przejawiał szczególną pasję do teatru i filmu, a następnie studiował w Królewskiej Akademii Sztuk Pięknych w Defrun. Jego kariera trwała ponad 6 dekad, obejmując szeroki wachlarz ról od aktora przez reżysera po producenta i pozostawiła trwały ślad w historii brytyjskiego i światowego kina. W wieku 70 lat wcielił się w rolę Johna Hammonda w filmie Jurassic Park Night 93, który stał się ikoną współczesnego kina. Hammond Attenborough wcielił się w ambitną i pełną pasji postać założyciela parku dinozaurów mającego śmiałe marzenie o wskrzeszeniu stworzeń wymarłych od milionów lat. Ta postać nie była po prostu naukowcem, ale łączyła w sobie inteligencję, entuzjazm i przedsiębiorczą arogancję. Jego subtelna gra aktorska pozwala widzom poczuć się jak kochany, ale i niespokojny Hammond, gdy jego marzenia wymykają się spod kontroli i prowadzą do katastrofy. Można powiedzieć, że sam Attenborough tchnął życie w film, czyniąc go bardziej wyrazistym i niezapomnianym niż kiedykolwiek. Oprócz znakomitej kariery filmowej Attenborough ma również satysfakcjonujące życie osobiste. Poślubił aktorkę Sheila Sim w 1945 roku i byli razem przez prawie 70 lat, stając się jedną z najbardziej kultowych par w brytyjskim świecie sztuki. Mieli troje dzieci, a rodzina zawsze była dla niego największym duchowym wsparciem w aureoli przemysłu filmowego. Jednak starość przyniosła wiele wyzwań. Po poważnym udarze mózgu w 2008 roku jego stan zdrowia stopniowo się pogarszał, co zmusiło go do poruszania się na wózku inwalidzkim i stopniowego wycofywania się z działalności artystycznej. Pozostał jednak spokojny, optymistyczny i zawsze szanowany przez przyjaciół i współpracowników. Richard Attenborough zmarł w wieku 90 lat 24 sierpnia 2014 roku w Londynie, zaledwie kilka dni przed swoimi 91 urodzinami. Przyczyną śmierci była niewydolność serca spowodowana powikłaniami po udarze. Jego odejście pozostawiło głęboki smutek w sercach fanów i kolegów na całym świecie.
Był nie tylko utalentowanym aktorem i znakomitym reżyserem, ale także symbolem pasji, kreatywności i niegasnącej miłości do kina. Bob Peck urodził się 23 sierpnia 1945 roku w Leeds, w Anglii, w rodzinie robotniczej. Już w czasach szkolnych przejawiał pasję do teatru i sztuk performatywnych. Po ukończeniu szkoły Peck dołączył do kilku lokalnych zespołów teatralnych, następnie został przyjęty do Royal Shakespeare Theatre, gdzie szybko dał się poznać jako utalentowany aktor teatralny o wyrazistym i głębokim stylu gry. W 1993 roku w wieku 48 lat Bob Peck zapisał się w historii kina rolą Roberta Muldoona w Parku Jurajskim hicie Stevena Spielberga, który na nowo zdefiniował gatunek science fiction. Jako szef ochrony parku Muldoon jest utalentowanym, myśliwym, spokojnym i opanowanym. Jest jedną z niewielu postaci w filmie, która dostrzega prawdziwe zagrożenie ze strony dinozaurów, zwłaszcza velociraptorów. Obraz Muldoona w kapeluszu z szerokim rondem, z bystrym spojrzeniem i ostrożnymi krokami pozostawił niezatarte wrażenie. Krótka, ale przejmująca kwestia Clever Girl, wypowiadana podczas konfrontacji z Velociraptorem, zanim ten zostaje pokonany, stała się kultowym momentem filmu powtarzanym przez fanów od dziesięcioleci. Stanowi ona nie tylko uznanie potęgi drapieżników, ale także odzwierciedlenie ducha człowieka, który rozumie, że natura jest zawsze potężniejsza i nieprzewidywalna niż ludzka ambicja. Poza dużym ekranem Bob Peck zyskał uznanie również w brytyjskiej telewizji rola w serialu Edge of Darkness 1985. Przyniosła mu liczne nagrody, w tym prestiżową nagrodę BAFTA, co uczyniło go jednym z czołowych aktorów swojego pokolenia. Poza karierą aktorską Bob Peck prowadzi szczęśliwe życie rodzinne. W 1982 roku poślubił aktorkę Jill Baker i miał troje dzieci. Pomimo intensywnej kariery przyjaciele wspominali go jako oddanego męża i kochającego ojca. Niestety pod koniec lat 90. zdiagnozowano u niego raka, co szybko doprowadziło do pogorszenia stanu zdrowia. Bob Peck zmarł w wieku 53 lata 4 kwietnia 1999 roku w Londynie, pozostawiając po sobie ogromny smutek i żal wśród fanów i współpracowników. Jego nagła śmierć była ogromną stratą dla brytyjskiego kina, ale jego rola jako Roberta Muldoona i jego wkład artystyczny pozostaną na zawsze w pamięci. Pete Postlethwaite.
Prawdziwe imię i nazwisko Peter William Postlethwaite urodził się 7 lutego 1946 roku w Warrington, Cheshire, Anglia. Dorastał w rodzinie robotniczej i początkowo nie myślał o zostaniu aktorem. Jako młody człowiek Pete studiował pedagogikę i pracował jako nauczyciel teatru w szkole średniej Ikshaw. To właśnie w tym czasie zaczął odkrywać swoją pasję do teatru i stopniowo rozwijał swoją karierę w dziedzinie sztuk performatywnych. Po wielu latach pracy na scenie i w Royal Shakespeare Theatre, Pete Postlethwaite stał się rozpoznawalną twarzą brytyjskiego kina i Hollywood. Uważany jest za jednego z aktorów o unikalnym stylu kanciastej twarzy i silnej ekspresji, którzy z łatwością robią na widzach głębokie wrażenie, mimo że grali tylko w rolach drugoplanowych. W 1997 roku, w wieku 51 lat, Pete wcielił się w rolę Rolanda Tembo w filmie Zaginiony Świat Park Jurajski, kontynuacji przeboju Dinozaur w reżyserii Stevena Spielberga. W filmie Roland Tembo jest doświadczonym myśliwym zimnym, utalentowanym i kierującym się zasadami. Poluje na dinozaury nie dla pieniędzy ani sławy, ale z czystej pasji, jaką jest rzucanie wyzwań i konfrontowanie się z naturą. Kreacja Tembo w wykonaniu Pete'a nadaje filmowi wyjątkową głębię. Jest spokojny, zdecydowany i zupełnie inny niż otaczające go spanikowane postacie. Choć ta postać nie gra głównej roli, jest jednym z niezapomnianych momentów filmu, wyraźnie pokazującym znakomity talent aktorski Postlethwaite'a. W prawdziwym życiu Pete Postlethwaite prowadzi szczęśliwe życie rodzinne. 1987 roku poślubił Jacqueline Murish, z którą ma dwoje dzieci, Williama i Lily. Pomimo intensywnej kariery aktorskiej, Pete był znany jako oddany mąż i dobry ojciec. Jednak w latach 90. jego zdrowie zaczęło się pogarszać. U Pete'a zdiagnozowano raka jądra, a później zmagał się z rakiem trzustki. Nie porzucił jednak kariery aktorskiej. Nawet w późniejszych latach nadal występował w wielu ważnych filmach, takich jak Incepcja 10 i Miasto 10, demonstrując swoją niezwykłą wolę i niegasnącą miłość do sztuki. Pete Postlethwaite zmarł 2 stycznia 2011 roku w Shropshire w Anglii w wieku 64 lata. Jego śmierć pozostawiła po sobie ogromną pustkę w przemyśle filmowym, jednak jego znakomite występy i niepowtarzalny styl gry nadal sprawiają, że jest pamiętany jako jeden z najbardziej cenionych talentów brytyjskiego kina. Geoffrey C. Brown jako robotnik w klatce z ptakami drapieżnymi.
Geoffrey C. Brown urodził się 22 stycznia 1945 roku w Los Angeles w Kalifornii w rodzinie pasjonatów sportu. Już jako młody człowiek rozwinął w sobie pasję do baseballu i wkrótce został zawodowym graczem. Jego kariera sportowa zaszczepiła w Brownie dyscyplinę, sprawność fizyczną, wytrzymałość i ducha walki. Cechy, które przydały mu się, gdy przeszedł do pracy kaskaderskiej i aktorstwa w Hollywood. W 1993 roku w wieku 48 lat Geoffrey C. Brown został obsadzony w filmie Stevena Spielberga Park Jurajski, który zmienił świat kina. W pierwszej scenie gra pracownika klatki z velociraptorami. Choć krótka scena Browna jest kluczowa, budując napięcie i wzbudzając pierwszy strach u widzów. Kiedy jego postać zostaje wciągnięta do klatki przez velociraptora, krzyki przerażenia i bezradności pozostałych pracowników zapowiadają chaos i niebezpieczeństwo, które przenikają cały film i stanowią pierwszy bodziec, który wyraźnie uświadamia widzom śmiertelne zagrożenie ze strony dinozaurów, a zwłaszcza velociraptorów. Można powiedzieć, że krótki występ Browna doskonale oddał przesłanie, że ludzie nie są w stanie kontrolować natury ani Parku Jurajskiego. Geoffrey C. Brown wybrał życie prywatne i rzadko pojawiał się publicznie. Unikał hollywoodzkich reflektorów, aby spędzać więcej czasu z rodziną i realizować osobiste pasje. Przyjaciele wspominali Browna jako człowieka prostego, ciepłego, skromnego i skromnego. Niestety w ostatnich latach życia musiał walczyć z rakiem, choć odporny stan zdrowia Browna stopniowo się pogarszał. Zmarł w swoim rodzinnym Los Angeles 11 stycznia 2014 roku w wieku 68 lat. Jego odejście pozostawiło głęboki smutek w rodzinie i widzach, którzy wciąż wspominają go w poruszających momentach otwierających film Park Jurajski, choć Geoffrey C. Brown nie był wielką gwiazdą, zapisał się w historii kina, udowadniając, że czasem krótka scena może na zawsze zapaść w pamięć widza. Jay Silva jako kapitan barki. Jay Silva. Imię i nazwisko rodowe. Jerry Silva urodził się 15 kwietnia 1948 roku w Los Angeles w Kalifornii. Dorastał w tętniącym życiem mieście filmowym, gdzie każdy zakątek był związany z Hollywood i przemysłem rozrywkowym. Choć nie był gwiazdą pierwszej ligi, Silva od najmłodszych lat pasjonował się aktorstwem i szybko znalazł możliwości w rolach drugoplanowych zarówno jako statysta, jak i dubler kaskaderski. Był znany jako solidna twarz, ponieważ reżyserzy zawsze wnosili solidność i autentyczność do każdej drugoplanowej postaci.
W 1997 roku, w wieku 49 lat, Jay Silva otrzymał jedną z najbardziej pamiętnych ról w swojej karierze, występując w filmie The Lost Jurassic Park World. Kontynuacja przeboju w reżyserii Stevena Spielberga. W filmie gra kapitana. Kapitan barki, który sterował barką, która zabrała ekspedycję i ciężki sprzęt z wód w pobliżu Isla Sorna, jest obecny tylko przez chwilę, ale pozostawia trwałe wrażenie swoim spokojnym i nerwowym zachowaniem odzwierciedlającym nastrój doświadczonego człowieka, świadomego czyhających na niego niebezpieczeństw. Kapitan Silvi odmawia wejścia na niebezpieczną wyspę, co potęguje napiętą atmosferę filmu. To również istotny szczegół, ponieważ jego wahanie i ostrzeżenia potęgują niepokój widzów w związku z podróżą, jednocześnie podkreślając okrucieństwo natury w obliczu ludzkiej ambicji kontrolowania jej. Poza przemysłem filmowym Silva wiedzie proste życie. Nie zabiega o sławę w sposób ostentacyjny, lecz dyskretnie wydaje pieniądze. Poświęcał wiele czasu rodzinie i przyjaciołom. Ci, którzy znali Silvę, wspominają go jako ciepłego, skromnego człowieka, który doceniał każdą rolę dużą czy małą. Jednak starość przyniosła mu wielkie wyzwania. U Silvi rozwinęło się później otępienie czołowo-skroniowe, choroba, która bezpośrednio wpływa na pamięć, osobowość i komunikację. Pomimo zmagania się z chorobą pozostał optymistą i otrzymał troskliwą opiekę od rodziny. Jay Silva zmarł 9 maja 2020 roku w Los Angeles w wieku 72 lata. Jego odejście to wielka strata dla tych, którzy go znali i kochali. Dla widzów Silva na zawsze pozostanie w pamięci jako niewielka, ale znacząca część uniwersum Parku Jurajskiego, udowadniając, że czasem nawet przelotna rola może przyczynić się do powstania niepowtarzalnej atmosfery i nieprzemijającej witalności klasycznego filmu. Julio Oscar Mechoso jako Enrique Cardozo. Julio Oscar Mechoso urodził się 31 maja 1955 roku w Miami na Florydzie i ma 46 lat. W filmie Park Jurajski III z 2001 roku zagrał Enrique Cardozo, dzielnego kapitana statku, którego tragiczny los spotyka we mgle. Jego rola dodała napięcia filmowi Z dala od mgły. Mechoso poślubił Nancy w 1980 roku i miał troje dzieci. Zmarł w wieku 62 lata. 25 listopada 2017 roku w Burbank w Kalifornii na zawał serca. Bruce French jako reporter naukowy.
Bruce French urodził się 4 lipca 1945 roku w Rhinebeck w stanie Iowa w USA. Pochodzący z rodziny robotniczej na Środkowym Zachodzie dorastał w środowisku, które kładło nacisk na edukację i ciężką pracę. Od najmłodszych lat French rozwinął zamiłowanie do aktorstwa, co skłoniło go do udziału w szkolnych i lokalnych zajęciach teatralnych. Po ukończeniu studiów kontynuował karierę teatralną, stopniowo umacniając swoją pozycję w amerykańskim przemyśle aktorskim, zwłaszcza w telewizji i teatrze. W wieku 48 lat Bruce French został obsadzony w filmie Park Jurajski Stevena Spielberga 1993. W filmie wciela się w reportera naukowego, który pojawia się w scenie oficjalnej konferencji prasowej. Choć jest to niewielka rola, jego rola ma charakter symboliczny, przyczyniając się do przełomowego początku filmu i ukazując kontekst naukowy, którym ludzie próbują zrozumieć i kontrolować moc wykraczającą poza wyobraźnię technologię klonowania dinozaurów. Moment, w którym zadaje to pytanie, nadaje filmowi autentyczności, sprawiając, że widzowie czują, że to nie tylko opowieść science fiction, ale coś, co mogłoby się wydarzyć we współczesnym świecie. Poza ekranem Bruce French ma za sobą karierę trwającą dekady, występując w popularnych serialach telewizyjnych od Kronik Seinfelda z Matlocka, Malcolma z Południa, Środka, po Prezydencki Poker. Dzięki swojemu spokojnemu usposobieniu i głębokiej, inteligentnej twarzy często gra intelektualistów, lekarzy, profesorów lub księży. Co więcej, French jest również znakomitym aktorem teatralnym, zdobywcą wielu nagród za umiejętność adaptacji klasycznych sztuk. Jego życie prywatne jest ściśle związane z aktorką Eileen Barnett, którą poślubił w 1991 roku. Uważani są za szczęśliwą i silną parę artystyczną, która zawsze towarzyszy sobie zarówno w sztuce, jak i w życiu codziennym. Bruce French zmarł 7 lutego 2025 roku w wieku 79 lat. Jego śmierć zakończyła karierę obejmującą scenę, telewizję i film. Choć jego rola w Parku Jurajskim stanowiła jedynie niewielki fragment całości, to w połączeniu z setkami innych ról odzwierciedla jego oddanie, wytrwałość i niegasnącą miłość do sztuki. Bruce French zawsze będzie pamiętany jako znajoma twarz, cichy artysta, który jednak wywarł głębokie wrażenie na publiczności.
Robin Sachs jako Pan Bowman. Robin Sachs urodził się 5 lutego 1951 roku w Londynie w Anglii w rodzinie o tradycjach artystycznych. Jego rodzice byli znanymi angielskimi aktorami, więc Sachs od najmłodszych lat miał styczność z teatrem i kinem. Jego ścieżka artystyczna była z góry określona i po ukończeniu Królewskiej Akademii Muzyki i Sztuki Dramatycznej Radha podjęła tam studia. Szybko ugruntował swoją pozycję w szerokim wachlarzu ról od klasycznych sztuk Szekspira po telewizję i film. W wieku 46 lat Sachs zagrał w filmie Stevena Spielberga Zaginiony świat Park Jurajski 997, w którym główną rolę gra pan Bowman, bogaty turysta, który zabiera rodzinę na wyspę. Podczas tej pozornie relaksującej podróży jego córka zostaje zaatakowana przez starożytne stworzenia, co zapoczątkowuje serię przerażających wydarzeń w filmie. Choć jego rola była niewielka i pojawiła się tylko na początku, była niezwykle ważna, ponieważ scena ta wyraźnie ukazywała potencjalne zagrożenie na wyspie, przygotowując grunt pod całą historię. Dzięki swojemu wrodzonemu talentowi aktorskiemu Sachs w pełni oddał bezradność i panikę ojca, widzącego swoją rodzinę w niebezpieczeństwie, co przyczyniło się do autentyczności filmu. Poza Zaginionym światem Robin Sachs miał znakomitą karierę, która trwała dekady. Wystąpił w wielu popularnych filmach i serialach telewizyjnych, takich jak Buffy Postrach Wampirów, Babylon 5, Alias Sand, a także użyczył głosu w popularnej serii gier wideo Mass Effect. Jego głęboki, potężny głos stał się znakiem rozpoznawczym, dzięki czemu jest niezwykle pożądany w branży aktorskiej. W życiu prywatnym Robin Sachs był trzykrotnie żonaty, ostatnio z DNA aktorką Casey DeFranco, z którą się rozwiódł, choć nigdy nie miał stałego związku małżeńskiego. Przyjaciele i współpracownicy wspominali go jako oddanego, dowcipnego i pełnego współczucia artystę. Niestety, jego życie nagle się zakończyło. 1 lutego 2013 roku, zaledwie 4 dni przed swoimi 62 urodzinami. Robin Sachs zmarł w Los Angeles w Kalifornii na zawał serca. Jego śmierć pozostawiła głęboki smutek w sercach fanów, kolegów i osób, które z nim pracowały. Robin Sachs może nie był główną postacią w Parku Jurajskim czy Zaginionym Świecie, ale dzięki zróżnicowanej karierze obejmującej aktorstwo filmowe, telewizyjne i dubbing w grach wideo, pozostawił po sobie bogate dziedzictwo artystyczne. Jego drobne, ale subtelne role uczyniły go jedną z tych znanych twarzy, które widzowie zawsze pamiętają, gdy pojawia się na ekranie. Sarah Daniel Madison, Chongwai, Cheryl. Prawdziwe nazwisko: Sarah Daniel Madison.
Urodziła się 6 września 1974 roku w Springfield w stanie Illinois w Stanach Zjednoczonych. Dorastała w ciepłej rodzinie, w której rodzice zawsze zachęcali dzieci do rozwijania swoich pasji. Zanim Sarah pokochała sztukę, studiowała pielęgniarstwo stomatologiczne w Amherst College w Massachusetts i rozważała karierę w służbie zdrowia. Jednak po ukończeniu studiów postanowiła rozwijać swoją pasję aktorską. Był to zaskakujący wybór, który otworzył przed nią nową drogę twórczą. W 2001 roku, w wieku 27 lat, Sarah Danielle Madison dołączyła do obsady filmu Jurassic Park 3. Cheryl, młoda, inteligentna i optymistyczna studentka. Choć pojawia się tylko w niewielkiej roli postać, Cheryl wnosi pozytywną energię, rozpalając ducha przygody grupy i przyczyniając się do lekkich momentów, równoważąc napiętą, niebezpieczną atmosferę filmu. Jej pojawienie się, choć krótkie, jest subtelne, dzięki czemu widzowie czują się blisko i z sympatią do młodzieńczego, marzycielskiego świata w niebezpiecznym kontekście. Oprócz filmów Sarah jest aktorką nie tylko w Parku Jurajskim 3. Występowała również w wielu innych znanych serialach, takich jak Siódme Niebo, Pojedynek Amy, CSI Kryminalne Zagadki Las Vegas, Scena zbrodni i Beverly Hills 90217. Oczach widzów. Sara jest łagodną, przyjazną osobą o ciepłym uśmiechu dla swoich kolegów z pracy, jest pracowitą, skromną aktorką, zawsze oddaną swojej pracy. W życiu prywatnym Sara postanowiła nie wychodzić za mąż. Zamiast tego poświęciła cały swój czas i energię karierze aktorskiej i artystycznej, projektom, które naprawdę kochała. Przyjaciele mówili, że Sara była osobą optymistyczną i pełną współczucia, która zawsze potrafiła zarażać pozytywną energią innych. Jednak tragedia dotknęła ją, gdy w późniejszych latach musiała walczyć z rakiem piersi. Pomimo zaciętej walki, jej zdrowie stopniowo się pogarszało. 27 września 2014 roku. Sarah Danielle Madison zmarła w Wisconsin w wieku 40 lat. Jej nagła śmierć zszokowała współpracowników, przyjaciół i fanów, pozostawiając po sobie nieutulony smutek. Choć jej kariera była krótka, Sarah Danielle Madison pozostawiła po sobie ślad w postaci łagodnych, emocjonalnych ról. Jej wizerunek w filmie Jurassic Park 3 z jej promiennym uśmiechem na ekranie na zawsze pozostanie w pamięci widzów jako dowód na to, że czasem niewielka rola może wywrzeć na widzach głębokie wrażenie. Michael Jeter jako Udeski.
Michael Jeter urodził się 26 sierpnia 1952 roku w Lawrenceburgu w stanie Tennessee. W wieku 49 lat zagrał Udeskiego w filmie Jurassic Park III z 2001 roku, wcielając się w zabawnego, lecz pechowego najemnika, który ginie z rąk Velociraptora. Jego rola była jasnym punktem w napiętej atmosferze filmu. Po zakończeniu zdjęć do Danger Island Jeter ujawnił się jako gej i miał długoletniego partnera Shona Blue. Przez wiele lat zmagał się z epilepsją i zmarł 30 marca 2003 w Los Angeles w Kalifornii w wieku 50 lat w wyniku powikłań po ataku padaczkowym.